Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z serii ciążowej. Będzie to filmik na temat rzeczy, które ułatwiają nam bycie w ciąży. Znaczy przynajmniej w moim przypadku, bo tak jak wiemy, każda ciąża jest inna. Nie wszystkie rzeczy się wszystkim przydadzą i sprawdzą. A ja Wam pokażę dzisiaj to, co u mnie się sprawdziło i to, co ja Wam polecam. Może któraś z Was zaczerpnie jakąś inspirację, tak jak ja czerpałam inspirację od innych dziewczyn. Także nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszą i taką najważniejszą rzeczą, jaką zakupiliśmy po dowiedzeniu się, że jesteśmy w ciąży, było to coś, co tak naprawdę bardzo, ale to bardzo pomogło nam w pierwszych miesiącach, ze względu na to, co wcześniej nam się przytrafiło. Było to coś, co tak naprawdę bardzo mocno nas uspokajało. Na początku mieliśmy to pożyczone od koleżanki, a później zdecydowaliśmy się, że chcemy mieć swój taki sprzęt. I to jest po prostu Doppler. Doppler do słuchania serduszka. I muszę Wam powiedzieć, że jest dużo plusów i minusów oczywiście tego urządzenia. U nas on się bardzo dobrze sprawdził, ponieważ mnie to <laughs> bardzo uspokajało, kiedy dziecko jeszcze nie kopie, nie rusza się w brzuszku, to tak naprawdę nie wiemy, co tam się dzieje, a to pomagało mi spokojnie spać, czy po prostu przejść czasami przez cały dzień, kiedy miałam takie, wiecie, nachodziły mi takie myśli, że może tam coś złego się dzieje, to brałam sobie ten Doppler, przykładałam i po prostu słuchałam serca. Trzeba bardzo uważać też na te Dopplery, wiedzieć, jaki kupić i też trzeba pamiętać, że to nie jest sprzęt medyczny i tak jak mówię, trzeba poczytać sobie plusy i minusy. Nam to bardzo pomogło i on wygląda, akurat my mamy z Baby Heart, ja nie pamiętam, ile ja za niego zapłaciłam już w tym momencie, ale on chyba jakoś, o czekajcie, mam chyba rachunek tutaj, nie, to jest książeczka. Nie, on wygląda mniej więcej tak. On ma tutaj wyświetlacz, światełko, głośno, cicho, można go na słuchawkach słuchać i tutaj tym przykładamy sobie po prostu do brzucha, szukamy serca i czasami po prostu trzeba też wiedzieć, gdzie jest serce, a gdzie jest łożysko, ponieważ łożysko też słuchamy i imituje po prostu bicie serca i czasami można się pomylić, więc tak jak mówię, są plusy i minusy tego urządzenia. Nam to bardzo pomogło i bardzo mnie uspokoiło. Także to był dla mnie numer 1 i to przychodziło jeszcze, zaraz pokażę, to przychodziło jeszcze z takim żelem po prostu, ale zamiast, jak nie macie takiego żelu, to można używać równie dobrze na przykład aloesu. Także to była taka pierwsza rzecz, która tak naprawdę bardzo mnie uspokajała. Następnie herbata. <laughs> Tutaj akurat mam puste opakowanie. Ja bardzo dużo tych opakowań wypiłam i to jest herbata firmy Pukka i to jest taka typowo ciążowa herbata. Ona ma zioła, które są dobre dla kobiet w ciąży. Nie ma oczywiście kofeiny, więc nie pobudza nas i naszego dziecka i jest bardzo łagodna. Ja ją po prostu bardzo lubię i ja próbowałam rejbosy różnego rodzaju, inne herbaty. Nic mi nie pasowało tak jak ta herbata i mówię, tych opakowań ja wypiłam, nie wiem, już jesteśmy prawie przy końcu ciąży, także, a piję ją od początku. Także jeżeli macie dostęp do tej herbaty, to serdecznie Wam polecam. Następne rzeczy, które u mnie się bardzo dobrze sprawdziły, to są wszelkiego rodzaju balsamy do ciała. Ja używałam, akurat tutaj mam już końcówkę tego żelu, to jest z firmy Mustela, mi ją przysłali rodzice, tą maść, ponieważ w Australii ja jej nie mogłam dostać po prostu. I użyłam, to jest takie duże opakowanie. Tutaj jeszcze pewnie rozetnę i jeszcze na kilka razy starczy. Jest bardzo wydajna, bo bardzo mała ilość wystarcza na pokrycie całego ciała, brzucha. Ja od pierwszych dni ciąży po prostu smaruję sobie brzuch, pośladki, piersi i do tego mam jeszcze, jak widzicie, olejek, też z tej samej firmy, to jest też Mustela i też właśnie ten olejek zazwyczaj smaruję po prostu piersi, żeby też były <laughs> nawilżone, żeby nie pojawiły się rozstępy, żeby skóra nie swędziała i one u mnie sprawdziły się super. Bardzo mają delikatny zapach, który na przykład mnie nie drażnił, ale do tego również używałam ten balsam, który kupiłam tutaj w Australii i to jest z Palmersa i muszę Wam powiedzieć, że on też jest dla mnie bardzo dobry, bardzo ładnie się rozprowadza, nie śmierdzi, on ma zapach, ale mnie po prostu on nie mdlił. I ja go używałam właśnie też na boki ciała, jak tego nie używałam, tak po prostu naprzemiennie, na ręce, na nogi, na uda. Także ja tych kremów naprawdę sporo zużyłam. Tych chyba dwa opakowania, tych jeszcze, tak jak mówię, tu już mi się kończy. Dodatkowo jeszcze używałam tego balsamu z firmy Kora Organics. Nie wiem, czy tutaj widać, bo akurat takie światło jest. I to jest balsam od Mirandy Kerr. Nie wiem, pewnie kojarzycie tą modelkę. I to jest taki balsam w sztyfcie. Tak jak widzicie, no jego jest dużo, on jest wydajny. Przepięknie pachnie, jak dla mnie, bo mówię, nie wszystkim kobietom w ciąży będzie to odpowiadało, ponieważ on ma zapach, ale ja uwielbiam ten balsam, ja go po prostu stosuję na dekolt, ponieważ podczas ciąży mam problem z dekoltem, bardzo pękają mi naczynka, nie wiem dlaczego, ale tak jest, po prostu podejrzewam, że przez większą ilość krwi, ale tutaj właśnie w tych okolicach bardzo pękają naczynka i ja używam ten balsam, tak po prostu na szybko. Bardzo ładnie się wchłania, bardzo ładnie nawilża, on mnie nie podrażnia, nie denerwuje i jest tutaj takim dla mnie No właśnie on ma takie cytrusowe zapachy, więc on też jakby mnie odświeża trochę i ten zapach mi absolutnie nie przeszkadza i bardzo dobrze mi się kojarzy, także ten balsam to była kolejna rzecz, którą non-stop stosuję. Następnie to, czy jestem w ciąży, czy nie, czy bym nie była w ciąży, ale w ciąży używam tego non-stop, jest to po prostu wachlarz, słuchajcie. Ja jestem akurat w ciąży w środku lata australijskiego, gdzie jest naprawdę bardzo gorąco. Mieszkamy teraz w Queensland, tak jak wiecie, i tutaj jest naprawdę bardzo gorąco, tu jest tropikalnie i to nieraz po prostu uratowało mi życie, oddech i funkcjonowanie w ogóle. Nawet siedząc w domu w klimatyzacji, ciężko mi się oddycha, więc biorę sobie i wachluję, czy gdzieś wychodzę, czy jadę na miasto, czy po prostu gdzieś idziemy na plażę. Wachlarz jest cały czas ze mną. To był koszt, nie wiem, 2-3 dolarów na takim markecie, a po prostu jest ulga. I tak jak teraz mogłabym siedzieć i się wachlować, bo jest tak gorąco. Także wachlarz polecam dla kobiet w ciąży i nie tylko, ale dla kobiet w ciąży zwłaszcza, kiedy nie możecie oddychać. Następnie dwie książki, dwie pozycje, które na pewno bardzo dobrze znacie, to też przysłali mi rodzice z Polski. Pierwsza to jest W oczekiwaniu na dziecko i to jest ta książka, która jest uaktualniona, bo to jest ta z tej najnowszej wersji. Także ją czytam sobie, żeby co nieco wiedzieć. Polecam po prostu, polecam naprawdę, bo jest dużo fajnych informacji. Ja wiem, że osoby, które mają już dzieci, pewnie powiedzą, a wszystko wyjdzie w praniu, ale z drugiej strony jak nie mamy jeszcze, nie mieliśmy z tym do czynienia, to chcemy cokolwiek wiedzieć i tutaj jest naprawdę dużo fajnych informacji i naprawdę tu jest tydzień po tygodniu opisany, miesiąc po miesiącu, co nas czeka, jak się będziemy czuły. Również są rozdziały dla ojców, również mamy, wiecie, na przykład takie porady potem już po porodzie albo w czasie porodu. Też na przykład jak to wygląda. No bardzo dużo fajnych, fajnych, przydatnych rzeczy. Także ja tą prawie już kończę. I drugi poradnik, pierwszy rok życia dziecka. Też go zamówiłam, też czytam. Tutaj akurat jeszcze jestem, powiedzmy, no nie nawet w połowie, ale też bardzo mi się podoba ta pozycja, ponieważ jest dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Rzeczy, których tak naprawdę, o których tak naprawdę nie miałam pojęcia. Gdzieś tam człowiek coś usłyszał, ale nigdy się tym nie interesował, no bo tak naprawdę nie miał powodów, żeby się tym interesować. A teraz mamy to wszystko przybliżone i nawet tak jak pewnie niektórzy powiedzą, że wyjdzie w praniu, książka ci nic nie da i tak dalej, to z drugiej strony fajnie z tyłu głowy mieć coś, co się przeczyta i zawsze coś zostanie, nawet na temat jakichś chorób, czy temperatury, czy rozmiarów dziecka, czy etapy po prostu życia i tak dalej, i tak dalej. Po prostu no, mi się wydaje, że to jest dobre, jeżeli to jest nasze pierwsze dziecko i chcemy cokolwiek wiedzieć. Także To są te dwie pozycje książkowe, które teraz cały czas czytam. Następnie aplikacja, z której korzystam na telefonie, też od pierwszych dni, to jest aplikacja, która się nazywa Ciąża Plus. Ja sobie wykupiłam po prostu dodatkowe opcje, także mam wersję płatną, żeby mieć po prostu w całości. Bardzo lubię tą aplikację, próbowałam różnych aplikacji, ale ta jakoś najbardziej mi pasuje. Mamy tutaj zdjęcia, możemy wstawić, mamy zdjęcia USG, zdjęcia dzieci, mamy opis każdego tygodnia, codziennie mamy nowe wiadomości, a z każdym tygodniem ciąży po prostu nowe informacje. Mamy różne, możemy robić listy zakupów, to co jest nam potrzebne, listy imion, no po prostu bardzo dużo, dużo rzeczy, jak na przykład jaki rozmiar ma dziecko, informacje tygodniowe, obrazy, informacje codzienne. Możemy tutaj na tej podstawie przygotować sobie na przykład torbę do szpitala, możemy liczyć skurcze, to w tej rozszerzonej wersji, liczenie kopnięć, co się bardzo przydaje, tak a propos. No i możemy się łączyć z innymi kobietami i również sobie wchodzić na forum i czytać różne opinie. To jest aplikacja, którą ja używam non-stop od pierwszego dnia i z niej jestem najbardziej zadowolona. Następna rzecz, która po prostu w tej chwili to jest rzecz, bez której ja się nie ruszam tak naprawdę, a ze względu na to, że ja mam po prostu bardzo duży ból pleców, okropny ból pleców. Czym dalej, tym ten ból pleców jest silniejszy i niestety nasila się on z jednej strony i to tak wygląda, jakby to było coś w stylu rwy kulszowej, czyli to jest naprawdę olbrzymi ból pleców, pomimo tego, że ja się rozciągam, że staram się jakoś dbać o te plecy, staram się ruszać, siadać w różnych pozycjach, to mimo wszystko po prostu ten ból pleców mam ze względu na powiększający się brzuszek i w tym momencie ten brzuch powiększa się z tygodnia na tydzień coraz szybciej, waga coraz szybciej rośnie i plecy bardzo bolą. I czasami jest tak, że prawa strona boli mnie tak mocno, że ja nie mogę stanąć na nodze, ponieważ mi podcina tą nogę i no jest obawa przed tym, że nawet mogę upaść, bo nie jestem w stanie na niej ustać. Także to jest tak okropny ból, który promieniuje po samą nogę i polecili mi właśnie w szpitalu, w którym byliśmy, żebym zakupiła sobie pas. To jest taki pas. To jest pas ogólnie taki, wiecie, po prostu który podtrzymuje nam brzuch. Tych pasów na rynku jest masa, po prostu możecie wybierać, przebierać. Ten, który ja kupiłam, jest polecony właśnie przez lekarza i to jest firma Belly Bands. Ja nie wiem, czy ona jest australijska, czy ona jest, chyba to jest z Australii, ale nie jest z Australian Made, więc to może być akurat australijska firma. Ale ten pas jest robiony właśnie pod kątem jakby medycznym, bo są takie też tylko zwykłe pasy, takie jakbyście miały, nie wiem, ubranie podłożone tak, żeby tylko Wam lekko podtrzymywał brzuch. Ten pas jest... On ma tutaj kilka funkcji. Ja Wam może gdzieś wstawię zdjęcie albo podam Wam linki do tych pasów, to sobie zobaczycie, ponieważ jego daje się od tyłu pod brzuch i jeszcze mamy takie, tak żebyśmy, po bokach mamy takie rzepy, które możemy zacisnąć, że ten brzuch nam jest podtrzymywany, czyli ciężar brzucha jest podtrzymywany, ale również wzmacnia nam bardzo plecy i ja Wam powiem, że ja ten pas używam non-stop. Tak naprawdę gdzieś wychodzę, znaczy jak siedzę w domu na kanapie, to oczywiście nie, ale jak na przykład nawet gotuję, czy prasuję, czy sprzątam, czy wychodzę na zakupy, to pod ubranie po prostu zakładam sobie ten pas, żeby ten brzuch po prostu był podtrzymywany i żeby plecy tak bardzo nie dostawały w kość, bo po prostu moja pozycja też się zmienia i ja to bardzo, bardzo odczuwam. Także to jest super sprawa. To była droga rzecz, bo ona mnie kosztowała też około 80, około 100 dolarów. Myślę, że to tak było, już teraz też nie pamiętam, z przesyłką. Ale tak naprawdę pieniądze tutaj nie mają znaczenia, bo liczy się to, żeby po prostu nie bolało, bo czasami naprawdę było ciężko wstać. Ok, następną rzeczą to jest tutaj za mną piłka, tak jak widzicie, bez której również byłoby mi ciężko. Ta piłka służy mi do tego, że na przykład jak oglądamy jakiś serial, właśnie ze względu na ból pleców. To jest, wiecie, zwykła piłka po prostu do ćwiczeń, którą kupiłam w sportowym sklepie. Ta piłka po prostu służy mi do siedzenia. Jak oglądamy albo dłużej siedzimy na przykład przy serialu, to siedzę na tej piłce, albo wieczorem na przykład siedzę sobie i się kołyszę, rozluźniam sobie plecy, czy jak na przykład dzieciątko <laughs> bardzo mocno kopie, to siadam na piłce, żeby się trochę pokołysać, żeby ją ululać. No, na początku, jak jeszcze miałam więcej siły i energii, to ćwiczyłam również z tą piłką, także piłka dla mnie numer 1 i myślę, że ona się i później przyda, żeby zrzucić to, co się przybierze. Także piłka jak najbardziej polecam. Następna rzecz to jest, słuchajcie, to jest poduszka, którą ja kupiłam po filmiku Ani. Ania, serdecznie Cię pozdrawiam. I ja Wam powiem tak, ja Wam ją pokażę, ona jest duża. To jest poduszka typu Boyfriend, tak się przynajmniej tutaj nazywa. To jest coś takiego bardzo dużego. My to zawsze mówimy z Pawłem, że idę spać ze swoim chłopakiem, albo biorę chłopaka dzisiaj do łóżka. Także to jest taka poduszka, ja sobie ją tutaj rzucę, którą ja zakupiłam właśnie ze względu na to, żeby odciążyć swoje plecy i żeby móc wygodnie spać, bo tak jak wiemy, w ciąży nie można spać na plecach, dobrze jest spać na lewym boku, oczywiście na prawym też nie jest zabronione, ale na lewym jest lepiej i chciałam mieć po prostu coś, co będzie jakby podtrzymywało mi plecy i zdecydowałam się na tą poduszkę. I powiem Wam tak, Początki nie były fajne z tą poduszką, bo ja miałam wrażenie, że wchodząc w tą poduszkę, ona jest na górze bardzo ciasna, chyba że ja taką kupiłam i miałam wrażenie, że ona mnie tak bardzo ściska, opatula i wtedy, kiedy jest ten pierwszy, drugi trymestr, kiedy tutaj jest wszystko tutaj ciągnie i boli na dole i trzeba się w nocy przewrócić z boku na bok, to sprawiało mi duży problem, ponieważ ta poduszka, miałam wrażenie, że ona mnie po prostu przyciska, więc nie spało mi się z nią za dobrze, ale kiedy były takie momenty, że czułam na przykład właśnie ból pleców, to <laughs> wracałam do niej, bo wygodniej było mi się położyć, bo nie kładłam się na plecy, byłam w takim półobrocie, a miałam rozluźnione plecy, więc się przydawała. Teraz przy końcówce ciąży muszę Wam powiedzieć, że częściej na niej śpię, częściej się na niej kładę. Czasami nawet jak oglądamy telewizor, powiedzmy, i wiem, że na przykład sobie ją tutaj podkładam pod plecy i mam też tak, że na przykład nogę mogę zarzucić na tą poduszkę, więc końcówka jest ok, początki były <laughs> ciężkie, ale serdecznie Wam polecam wypróbować coś takiego. Są różnego rodzaju poduszki i wiem, że na przykład ja na przykład ze zwykłą poduszką, taką typową, tylko taką większą, na przykład jak z tą nie śpię, to tamtą podkładam sobie pod nogi, bo to też dużo daje, odciąża nasze biodra, ładnie układa nam brzuszek i też nie jesteśmy tacy, wiecie, że na przykład leżymy na brzuchu, bo później już jest ciężko się położyć na brzuchu, zwłaszcza kiedy się położymy, przyciśniemy lekko dziecko, ono zaczyna nas tam boksować i nie, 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 proszę się przekręcić na drugi bok. Więc poduszka jak najbardziej pomaga, jakakolwiek, ale tak jak mówię, z tą miałam przeboje, ale teraz już się z chłopakiem dogadujemy. No dobra, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że może zaczerpniecie jakąś inspirację, może coś z tych rzeczy używałyście, a może nie i na przykład myślałyście o tym i teraz wiecie, że na przykład warto jest je wypróbować. Ja te rzeczy Wam serdecznie polecam. One mi ułatwiły naprawdę przejście przez te <laughs> ciężkie miesiące. No, także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się, do następnego. Pa!